To co dzisiaj robimy? No jest to jakiś sposób, ale ja mam chyba lepszy. No bez jaj znowu. Przecież tym razem nawet nic nie zrobiliśmy. Dobra, chodźmy zobaczyć.
Co wy tu robicie?
Chcemy wiedzieć, dlaczego tu trafiliśmy. Nawet nie jesteśmy martwi.
Znowu chcieliście odwalić manianę, tym razem zamknąłem was tutaj, zanim to zrobiliście.
No to jak mawiał klasyk.
Czas na przemoc.
Wiesz co? Mam już tego dosyć. Ciągle tylko obijamy sobie mordę, obijamy komuś mordę. A na domiar złego wszyscy interesują się naszym życiem, jakbyśmy byli w kiepskiej jakości kreskówce.
A ja mam to w dupie.
Koniec.